dziewiątego listopada ubiegłego roku podpisano umowę na renowację fortu Ujście z latarnią morską. Cały czas trwają zaawansowane prace, ale jak to przy tego typu inwestycjach bywa, nie obyło się bez niespodzianek. Tym razem po demontażu godła okazało się, że pod tablicą gromadziła się woda, która zniszczyła cegły. Trzeba było dokonać w tym miejscu przemurowań i zamówić specjalne cegły, stąd opóźnienia w inwestycji.
Wiadomo, że przy pracach przy tym zabytku cegła to nie jest taka zwykła cegła, tylko musi być za, zamówiona w specjalnej cegielni, która takie cegły produkuje. Te cegły są robione ręcznie, wypalane. Ten proces produkcji tych cegieł, jak i oczekiwanie w kolejce, no bo wiadomo, tam też są kolejki do, do takiego surowca, trwa około dziesięć tygodni i w zasadzie o ten okres te prace się przedłużają.
Dodatkowo okazało się, że system odwodnienia również jest do wymiany.
Tam okazało się, że te rury są zbyt wąskie, żeby odprowadzać wodę, to też trzeba przebudować. Tak, prace posuwają się planowo, te wszystkie ubytki są uzupełniane. Spodziewamy się, że do końca września wszystkie prace związane z, z utrzymaniem postawionych rusztowań się zakończą. Wykonawca zapowiada, że chciałby już z końcem września rozpocząć demontaż tego rusztowania. Liczymy, że z końcem października cały, cała inwestycja remontu naszej latarni się zakończy.
Koszt remontu latarni morskiej to blisko pięć milionów osiemset tysięcy złotych. Warto dodać, że całość prac jest prowadzona we współpracy z ekspertami Uniwersytetu Mikołaja Kopernika. Po wykonaniu tego etapu inwestycji miasto zacznie pracować nad dokumentacją dotyczącą kolejnego etapu, czyli remontu wewnątrz latarni i tego, jak tę przestrzeń zagospodarować.